Witajcie wszystkie mamy na całym świecie. Myślę, że mam dla Was ciekawy przekaz, ponieważ żadna z nas tak naprawdę nie skupia się na sobie, ani na tym, co ma do przerobienia jako matka. Więc myślę, że w dniu dzisiejszym anioły dostarczą Wam pewnych wskazówek, co przepracować na ten moment. Zapraszam wszystkie mamy w dniu ich święta na odsłuchanie tego przekazu. Spójrzcie na karty, spójrzcie na kamienie i zastanówcie się, którą grupę chcecie wybrać. Są ich trzy. Zapraszam do odsłuchania wszystkie osoby, które wybrały grupę pierwszą. Na karcie widnieje tajemna siła niebieska, która mówi o tym, że tę tajemnicę znasz tylko ty. Mieszka ona głęboko w sercu twojego istnienia, to siła twojej tęsknoty, która umacnia cię, ochrania, towarzyszy na drodze do dalszego rozwoju. Poznaj ją, zrozum ją, nazwij ją, przywołaj ją, przypomnij sobie o niej. Mieszka ona w świecie niewidocznego, podąża za wołaniem twojego wnętrza, jest inspiracją i światłem płynącym z nicości. Kieruje twoje kroki ku nadziei. Jeśli dosięgła cię tajemniczość tej karty, wówczas twoja osobista grupa anielska chce ci przekazać, że istnieją jeszcze świetliste siły, które są przydzielone indywidualnie każdemu człowiekowi i działają tylko dla niego. Są to promieniujące, obdarzające siłą formy energii. Wspierają cię i są ci pomocne w twojej obecnej sytuacji, jakkolwiek by ona nie wyglądała. Chcą, abyś sobie o nich przypomniał. One również szanują twoją wolną wolę i dlatego cierpliwie czekają na zaproszenie do twojego życia. Radują się, gdy przesyłasz im swoje myśli, obdarzają cię energią miłości. Być może podczas czytania tych wierszy będziesz natychmiast intuicyjnie wiedzieć, o jakiej tajemnej sile jest tutaj mowa. Połącz się z nią, ponieważ przesyła ci ona znak swojej miłości. Jej umacniające światło towarzyszy ci nieustannie. Jeśli nie jesteś jeszcze pewien, jaka kochająca siła wzywa cię poprzez wyciągnięcie tej karty, zapytaj po prostu. Siło, która przysłałaś mi ten znak, przedstaw się. W ciągu następnych trzech dni otrzymasz odpowiedź. Zostaną ci przesłane znaki, bądź czujny, rozpoznaj je i ciesz się z nich. Przesłanie brzmi: tylko ty sam możesz otrzymać ten bardzo osobisty znak swojej siły. Myślę, że kobiety, które są mamami i wybrały grupę pierwszą, powinny bacznie obserwować swoje otoczenie, obojętnie w jakiej sytuacji się znajdują. Myślę, że Intuicja je poprowadzi i doskonale będą wiedziały, kiedy i w jakim momencie odczytać dany znak. Przechodzę do grupy drugiej, której towarzyszą Elohimy, Kasjopeja i Minerwa. W Królestwie Boskiej Mądrości niewyczerpane źródło złocisto-żółtego płomienia płynie w nieskończony bezmiar formy. Jesteś formą czystej świadomości, przenikamy każdą komórkę pulsującego wszechświata. Ożywiamy formę prasiłą stworzenia. Uszlachetniamy materię poprzez wieczne światło z bezczasowego źródła prawdy. Jesteśmy odbiciem doskonałego bytu. Przenikamy substancję swoim światłem. Elohimy, Kasjopeja i Minerwa oznaczają, że zostałeś wezwany do tego, aby przekazać je dalej wszelkiemu stworzeniu. Jeśli nie skierujesz swojej uwagi na wnętrze, zabłąkany staniesz wyłącznie przed odbitkami, które nieskończony, niewidzialny duch zostawił w świecie materii. Ale do czego przydatny jest symbol, jeżeli nie zrozumieliśmy go od środka? Dzięki tej sile otrzymujesz klucz do drzwi duchowego świata, świata z widoczny, za widocznymi odbitkami. Czasami wystarczy raz zobaczyć symbol, a dopiero znacznie później dowiedzieć się, w jaki sposób rozumieć jego znaczenie. Możesz jednak koncentrować się na rzeczach i wydarzeniach, obdarzać je swoją energią tu i teraz i przez to je aktywować. Możesz nauczyć się być coraz silniejszym w teraźniejszości. Swoimi myślami, uczuciami, swoim sercem. W ten sposób możesz uszlachetnić ową teraźniejszość i pojąć głęboką mądrość. Bądź obecny. Zajmij się człowiekiem, który właśnie jest przy tobie. Zajmij się miejscem, w którym właśnie jesteś. Połącz się ze światłem kosmosu i złotem ziemi. Prześlij i pokochaj mądrość z serca boskiego źródła. Przesłanie Kasjopei i Minerwy brzmi: jedyną ścieżką trwałego rozwoju człowieka jest jego ciągłe troszczenie się o swoją duchową doskonałość. Mamy z grupy drugiej, zajrzyjcie w swoje wnętrze. Myślę, że tam są wszelkie odpowiedzi, a anioły poprzez swoją obecność będą was zawsze kierowały na dobrą drogę. Myślę też, że to nie tak do końca, kiedy wydaje nam się, że jakaś sytuacja jest dramatyczna, jest nieciekawa, że nie damy rady. To nieprawda. Kobiety mocy i matki zawsze dają radę. Obojętnie w jakiej sytuacji by się nie znalazły.
Jesteście silne i zaufajcie aniołom, a one was poprowadzą. Teraz przejdę do grupy trzeciej, gdzie pojawiły się anioły złotego promienia. Bicie twojego serca wyznacza puls wielkiego ducha. W mistycznych podróżach podążaj za nami w wewnętrzne światy. Uwolnij się od form skończonych, zanurz się w prądzie wiecznego światła, przyłącz się. Prąd wiecznego stawania się i przemieniania jest ruchem wiecznej egzystencji. Kiedy te anioły pojawią się w twoim życiu, mogą okazać ci pomoc na cztery różne sposoby. Przede wszystkim pomagają ci w zdobywaniu wyższych płaszczyzn świadomości. Są obecne na przykład wtedy, kiedy przeobrażasz się z ucznia w nauczyciela. Przechodzisz z dzieciństwa w wiek dojrzały. Z beztroskiej dorosłości w świat obowiązków macierzyńskich, ze stanowiska podwładnego na odpowiedzialne stanowisko przełożonego. Kiedy przywołujesz te anioły, poszerzasz swoje duchowe horyzonty. Przynoszą ci one poznanie, większą ilość energii, zrozumienie dla procesu przemiany. Są one nadajnikami Bożej wiedzy, pokazują ci nowe drogi i możliwości. Pomagają ci zostawić za sobą przestarzałe wyobrażenia i schematy z przeszłości, ulepszyć cię, odnowić i zmienić. Anioły złocisto-żółtego promienia służą uwolnieniu się od zewnętrznych uzależnień, przymusów i presji. Pomagają ci podążać drogą serca. Mówią ci, że swoją siłę możesz czerpać również z dziś, a nie tylko z wczoraj. Wspierają cię w tym, abyś zwrócił swoje spojrzenie we właściwym kierunku, przed siebie. Umacniają także twoją pewność siebie i oświetlają ciemne zakamarki twojej duszy. Przesłanie brzmi: to, czego masz się nauczyć, zostało przewidziane w Bożym planie dużo wcześniej. Myślę, że anioły złotego promienia są po to, żeby dawać ci, mamo, ścieżkę wyboru. Zawsze możesz wybrać, czy chcesz zostać w tym miejscu, w którym jesteś, czy chcesz się rozwijać, czy pragniesz jeszcze czegoś innego. One podpowiadają, co możesz zrobić, żeby twoje wnętrze rozwijało się w taki sposób, w jaki tego pragniesz. Myślę, że anioły są zawsze z nami, bo sama je widuję. Co prawda mentalnie, ale widuję i są ze mną już dość długo. Historia spotkania z aniołami jest dość, powiedziałabym, że śmieszna, ale na razie nie będę jej przytaczać. Może kiedyś ją przytoczę, jak poczuję się na to gotowa. Mam nadzieję, że będziecie do mnie wracać, bo będę miała wiele ciekawych treści do przekazania, ponieważ nie zamierzam skupiać się tylko i wyłącznie na kartach. Moją misją na tej ziemi jest wspieranie innych. Jestem łączniczką wiedźm. Jestem kobietą mocy i myślę, że jestem też po to, żeby wspierać kobiety, które czują się na tej ścieżce w jakiś sposób zagubione. Dlatego zapraszam Cię do siebie, nie tylko na kanał, ale do wyjątkowego miejsca, które stworzyłam w Cieszynie przy ulicy Sejmowej cztery, a które nazywa się Gryfno Heksa. Jest to miejsce, myślę, że wyjątkowe, bo mieści się w kamienicy z szesnastego wieku. Czuję tutaj bardzo pozytywną energię. Jednak czekam na kobiety, które po prostu tutaj przyjdą, będą ze mną i będą chciały porozmawiać na tematy, na które nie z każdym mogą porozmawiać, jeśli wiecie, co mam na myśli, ale myślę, że w końcu ta ścieżka się otworzy. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego przekazu i myślę, że będziecie, tak jak już wspomniałam, ze mną na dłużej. Pa, pa!